Dzień dobry, witam wszystkich na konferencji prasowej przed meczem sobotnim Arki z Lechem Poznań. Są dzisiaj z nami trener Jacek Zieliński oraz Marcin Budziński. Proszę Państwa, jeśli chodzi o spotkania z Lechem, to jest to rywal, z którym Arce, można powiedzieć, jak na zespoły czołówki naszej ekstraklasy szło zawsze dobrze. Bilans jest niemal remisowy. Po ostatnim sezonie trzynaście zwycięstw Arki, jedenaście remisów, czternaście porażek. Jeśli chodzi o spotkania w Gdyni, jest ten bilans jeszcze bardziej korzystny. dziesięć zwycięstw żółto-niebieskich, cztery remisy i pięć zwycięstw Lecha. W ubiegłym sezonie drużyny grały na remis. W Gdyni wygrała Arka jeden do zera, w Poznaniu Lech także jeden do zera. Chciałbym dodać i prosimy także o przekazanie kibicom, na tym spotkaniu będzie także zaprezentowana jedenastka dziewięćdziesięciolecia naszego klubu. Zawodnicy ci wyprowadzą pierwsze zespoły przed meczem, a w przerwie będzie uroczystość wręczenia statuetek, a także podamy informację, kto został piłkarzem dziewięćdziesięciolecia. Tym bardziej zachęcamy kibiców do przyjścia na to spotkanie, do wsparcia obecnych zawodników poprzez doping w spotkaniu z Lechem, a także do nagrodzenia oklaskami tych, którzy przez ten okres historii Arki tworzyli jej największe sukcesy. I przypominam kibicom, że w przedsprzedaży bilety są tańsze, tak więc warto skorzystać z tej formy, a także zakupić przez internet, co później no, przy takiej spodziewanej frekwencji, mam nadzieję dużej, ułatwi wejście na stadion i nie spowoduje kolejek przy kasach. Proszę Państwa, teraz bardzo proszę o pytania. W pierwszej kolejności może do trenera. Dla trenera Jacka Zielińskiego na pewno to spotkanie z Lechem to jakiś także powrót do przeszłości, do klubu, z którym zdobywał mistrzostwo. A jeśli chodzi o Marcina, to na pewno tutaj taki element jak ponowny debiut przed gdyńską publicznością, bo grał tu już na tym stadionie, ale w innych barwach, tak więc także będzie okazja do spytania Marcina, jak przed tym wydarzeniem się czuje i jak podchodzi. Bardzo proszę. Proszę bardzo.
Damian Konrad, Trójmiasto kropka p l. Panie trenerze, mm, chciałem zapytać o, o, o kontuzjowanych, których nie było w ostatnich meczach. Chodzi o Maćka Jankowskiego, e, Santiago Samaneza i Markusa. Do tego jeszcze os-, ostatnio doszedł Fredrik Helstrup. Czy, czy będą uwzględnieni w kadrze na najbliższy mecz?
Dzień dobry Państwu. To znaczy tak, z tej czwórki na pewno nie będzie brany pod uwagę Markus, który w dalszym ciągu boryka się z urazem, dość bolesnym urazem stopy i no i na chwilę obecną wrócił do treningów, ale, ale W dniu wczorajszym, można powiedzieć, sytuacja się zaogniła i no jest problem. Musimy go jednak jeszcze raz dość dogłębnie przebadać, bo, bo to jest rzeczywiście niepokojąca sytuacja, dość długo trwa ta, ta pauza. Natomiast Maciek Jankowski jest gotowy do gry, Fred Hermstrup jest gotowy do gry, Santi Samanes też już trenuje z normalnym obciążeniem, jutro zagra, przetrze się w rezerwach w meczu Arki drugiej w Ustce i w zależności od tego, jak to wszystko będzie wyglądało, decydujemy przed meczem z Lechem.
Jarek Woliński, Magazyn Pomorski. Panie trenerze, pewnie po meczu z Zagłębiem Lubin zapaliło się jakieś czerwone światełko u Państwa w drużynie. Czy na mecz z Lechem, z którym lubicie grać, szykujecie jakieś specjalne niespodzianki, czy normalnym tokiem się przygotowujecie do meczu z Lechem?
Znaczy, wie pan, no, modne są takie stwierdzenia, czerwone światełko, sytuacja kryzysowa, tragedia i tak dalej. Oczywiście my sobie zdajemy z tego sprawę, że sytuacja jest bardzo trudna, jesteśmy na dnie tabeli i, i musimy zrobić wszystko, żeby, żeby z tego bałaganu wyjść. Natomiast no nie ma jakichś, jakichś nadzwyczaj specjalnych przygotowań. Idziemy normalnym, normalnym e, cyklem treningowym. E, jutro już trenuje tylko ta dwudziestka meczowa, część zawodników zagra w rezerwach w drużynie w Ustce, więc, więc nie, nic specjalnego nie ma. Ja bym wolał i my byśmy wszyscy woleli, żeby coś specjalnego wydarzyło się na boisku w sobotę.
Przemek Bójko, Sportowa Gdynia. Jesteście na ostatnim miejscu w tabeli. Lech potknął się ze Śląskiem, ale jednak jest to cały czas mocny zespół, który pokazuje, ta młodzież, która tam gra, pokazuje swoją siłę. Idealna okazja do przełamania się.
No i też, też tak do tego podchodzimy. My sobie zdajemy z tego sprawę, że, że teraz bez względu na y, klasę przeciwnika, na miejsce spotkania, my już nie mamy y, za bardzo marginesu na, y, na błędy. Y, oczywiście no, jakieś potknięcia będą się zdarzać, ale musimy zacząć punktować, szczególnie w meczach u siebie. A mecz z Lechem, myślę, dla takiej y, olbrzymiej rzeszy kibiców y, będzie też okazją do tego, żeby, żeby ta spinka w naszym wykonaniu była jeszcze większa. My zrobimy wszystko, żeby, żeby tą złą pasę przełamać. Natomiast zdajemy sobie z tego sprawę, że gramy z bardzo dobrym zespołem, który przegrał ze Śląskiem, ale Śląskiem, który, który gra dobrą piłkę i jest liderem tabeli, więc mecze z Lechem dla Arki rzeczywiście zawsze były szczególne, ale też Lechowi tu się zawsze ciężko grało. Ja, będąc jeszcze trenerem Lecha, też tutaj przeżywałem trudne chwile w takim zremisowanym meczu, gdzie Robert Lewandowski w końcówce strzelił bramkę na remis. Wiem, że tu jest, tu jest ciężki trener dla Lecha i myślę, że w Poznaniu też to wiedzą.
Marcin Domański, Polska Agencja Prasowa. Trenerze, wspominał pan po meczu w Lubinie, że będą zmiany w defensywie. Czy pan się trzyma tego, co pan wcześniej powiedział, czy jednak odstąpi pan? No, bo tam wspominał pan, że defensywa jednak jest takim waszym monolitem, pewnym punktem. Czy jednak te roszady, jeżeli tak, to jakie ewentualnie będą?
No wie pan, jakie będą roszady, się dowie zespół w sobotę na odprawie przed meczem, więc yy, myślę, że trochę za wcześnie jeszcze na odkrywanie kart. Yy, no zawsze po jakichś tam przegranych meczach, po słabych występach yy, muszą pewne roszady w drużynie nastąpić. Jakie będą, zobaczą Państwo w sobotę. Jest dwudziestu ludzi przygotowanych do gry. Miejmy nadzieję, że ta desygnowana jedenastka stanie na wysokości zadania.
Jeszcze dopytam, chodzi tylko o formację defensywną, czy jednak o, o cały zespół?
Nie wie pan, ja jeszcze w, na, w sobotę na konferencji prasowej w Lubinie po meczu powiedziałem, że to nie ma tak, że w defensywie gra tylko czwórka obrońców, to jest cały zespół, który broni i, i zaczyna grę defensywną od napastnika, więc y, trzymajmy się tego. Jeśli się już rozliczamy, to rozliczamy cały zespół. E, natomiast jakie to będą zmiany, jeszcze raz powtarzam, zobaczą Państwo w sobotę.
Pytanie do Marcina. <clears throat> Marcin, wracasz do Arki po okresie, kiedy przebywałeś poza nią. Pierwsze obserwacje, na ile się ta Arka różni od tej, od której odchodziłeś?
Yy, czy, czy ja wiem? Chyba niewiele. Jak dla mnie odchodziłem e, e, dawno temu, ale są znajome twarze. Wiadomo, zespół jest zupełnie, zupełnie inny, ale myślę, że mamy dobrą drużynę i, i fajnie wygląda to czasami w treningu. Gorzej jest to przełożyć na mecz, ale myślę, że jeżeli uda nam się w końcu zagrać tak, jak trenujemy, to jestem spokojny o wynik.
Trenerze, powoli zamyka się okienko transferowe. Czy planujecie jakieś wzmocnienia jeszcze? Czy pan naciska może na działaczy, na, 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 na pion tutaj sportowy, żeby jednak tę drużynę jeszcze nie uzupełnić, ale wzmocnić?
To znaczy, wie pan, no, my od początku chcieliśmy tą drużynę wzmocnić, yy, różnie z tym to wszystko wyglądało. Yy, zawsze mówiłem, zresztą mówiłem to też yy, parę tygodni temu na konferencji, że, że zawsze w końcówce tego okresu transferowego może się zdarzyć jakiś złoty strzał i być może taki też w wykonaniu Arki będzie. No nie ukrywam, że, że zrobiliśmy ostatnio parę ruchów i to dobrych ruchów naprawdę. No pecha mieliśmy z Michałem Kopczyńskim, który w pierwszym sparingu złapał kontuzję. Myślę, że to by była taka jakość dodana do drużyny. Doszedł w ostatniej chwili Fabian Serrarens, doszedł Marcin. No trochę późno, ale my też musimy mieć czas na to, żeby tych chłopaków komponować zespół. Pracujemy jeszcze nad tym, żeby, żeby ta drużyna była mocniejsza, natomiast w związku z tym, że no, różnie te rozmowy trwają, niektóre sprawy szybko padają, więc ja nie będę teraz znowu nie wiadomo jakich nadziei robił. Miejmy nadzieję, że coś do tej drużyny jeszcze, ktoś jeszcze do tej drużyny dołączy.
A może rozszerzę to pytanie. A na jakich pozycjach potrzebuje pan wzmocnień?
Wie pan co, no, to nie jest, myślę, konferencja prasowa przed meczem z Lechem na e, takim sposobnością do tego, żebym ja teraz e, punktował, w jakich, w jakich e, miejscach na boisku, czy na jakich pozycjach my jesteśmy słabi. My sobie zdajemy z tego sprawę, gdzie potrzebujemy wzmocnienia, gdzie potrzebujemy zwiększenia rywalizacji, no i nad tym pracujemy, dlatego pozwoli pan, że konkretnie na to pytanie nie odpowiem, natomiast y, jakieś tam rozmowy trwają, miejmy nadzieję, że coś z tego wyjdzie.
Bardzo proszę.
E, Darko Jevtić to będzie taki szczególny piłkarz, na którego będzie trzeba zwrócić e, szczególną uwagę, czy skupicie się na, na szerszym kolektywie?
Znaczy na pewno Darko Jevtić, yy, można powiedzieć, dostał drugie życie w, w Lechu i widać, że, że odżył, że jest innym piłkarzem niż, niż choćby w zeszłym, w zeszłym sezonie. Zresztą ja zawsze uważałem, że on piłkę grać potrafi. Wielokrotnie to pokazywał, natomiast teraz rzeczywiście ta forma jego jest stabilna. No to w jego przypadku zawsze było jakimś tam problemem, ale myślę, że poza Darko to jest w Lechu wielu klasowych piłkarzy. No, Tiba w pomocy dla mnie naprawdę klasowy pomocnik, Gytkjaer, super strzelec Lecha, fajna, fajna e, poznańska młodzież, ci, ci młodzi chłopcy, którzy są szkoleni w tej akademii od lat i, i pomału wchodzą w taką szeroką ławę do drużyny, także tam jest naprawdę wielu zawodników, na których trzeba będzie baczną uwagę zwrócić. Nie ma czegoś takiego, że my się konkretnie do jakiegoś piłkarza przymierzamy, namierzamy. My musimy zagrać kompaktowo, bardzo mądrze, zespołowo i to powinien być klucz do, do sukcesu w tym meczu. Natomiast na kogo mamy zwrócić uwagę, chyba wiemy, natomiast no, zawsze to weryfikuje boisko.
Czy jeszcze pytania dotyczące meczu? Zapraszam w takim razie na sobotę i jeszcze możliwość za chwilę, bo były tutaj prośby o wywiad indywidualny. Dziękuję.